Polska edycja programu LEGO Masters powraca, a wraz z powrotem programu z dniem dzisiejszym został rozpoczęty casting do nowej trzeciej polskiej edycji programu LEGO Masters i więcej o tym i nie tylko dowiecie się w tym odcinku. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Tradycyjnie pamiętajcie o łapce w górze, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o nowej edycji programu LEGO Masters, jak i również zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków związanych z programem LEGO Masters, a dla motywacji wyświetlam ostatnich 10 nowych subskrybentów i jeżeli chcecie się znaleźć na tej liście, no to wiecie, co macie teraz zrobić, no i bez przedłużania zaczynajmy. Zanim omówię informacje dotyczące trzeciej edycji, to warto byłoby omówić program od początku w ogromnym skrócie. Otóż pierwsze doniesienia o polskiej edycji programu LEGO Masters pojawiły się wraz z początkiem marca 2020 roku i w tym samym okresie został rozpoczęty casting do pierwszej edycji prowadzony przez producenta telewizyjnego Endemol Shine Polska, który jest znany z udanych produkcji m.in. MasterChef czy MasterChef Junior. Jednak w tym czasie nie pojawiły się informacje, na jakiej stacji telewizyjnej program będzie emitowany aż do 18 czerwca 2020 roku, gdyż w tym dniu TVN ogłosiło, że będzie emitować pierwszą polską edycję programu LEGO Masters, a sam casting potrwał do początku sierpnia i pierwsze zdjęcia z nagrań pojawiły się wraz z końcem września. Kolejne informacje o uczestnikach czy składzie jurorów pojawiły się na kolejnych dniach, a oficjalna premiera pierwszego odcinka pierwszej polskiej edycji programu LEGO Masters miała miejsce w sobotę 14 listopada 2020 roku o godzinie 20 na antenie telewizyjnej TVN. Odcinków było ich 6, z czego pierwsze 5 odcinków były standardowe, a szósty, ostatni odcinek był odcinkiem specjalnym związanym z świętami Bożego Narodzenia, który miał premierę 19 grudnia 2020 roku. Pierwszą edycję obejrzało średnio ponad milion widzów, co jest fascynującym wynikiem, a na samą drugą edycję musieliśmy poczekać aż do 12 maja 2021 roku, gdyż właśnie tego dnia TVN ogłosiło casting do drugiej polskiej edycji programu LEGO Masters, który też potrwał do początku sierpnia i tego samego miesiąca rozpoczęto nagrywki do nowej edycji. I kolejne informacje również pojawiły się na przełomie września-października 2021 roku, a oficjalna premiera pierwszego odcinka drugiej polskiej edycji programu LEGO Masters miała miejsce tym razem w piątek 5 listopada 2021 roku o godzinie 20, rzecz jasna na antenie telewizyjnej TVN. I zdecydowano się na emisję odcinków piątki zamiast soboty nie tylko ze względu na emisję półfinałów czy wielkiego finału programu Mam Talent w formie transmisji na żywo, ale i również ze względu na wzmocnienie piątkowego pasma programami rozrywkowymi, mimo że samo pasmo Super Kino, mimo że jest z nami po dziś dzień, to będzie nadal prowadzone na przemian z innymi projektami. Lecz zamiast 6 odcinków w pierwszej edycji było ich 7 w takim samym układzie, tylko że zamiast 5 odcinków standardowych było ich 6, a siódmy, ostatni odcinek był rzecz jasna odcinkiem specjalnym i też, tak jak w poprzedniej edycji, był powiązany ze świętami Bożego Narodzenia, który miał swoją premierę 17 grudnia 2021 roku. Drugą edycję obejrzało średnio ponad 830 tysięcy widzów i mimo że wynik względem pierwszej edycji jest niższy, to nadal jest na bardzo dobrym poziomie. A na ogłoszenie trzeciej edycji musieliśmy poczekać do 29 kwietnia 2022 roku, czyli na moment, gdy to wrzucam, to jest zresztą dzisiaj, gdyż właśnie w tym dniu ruszył casting do nowej trzeciej polskiej edycji programu LEGO Masters, który nadal jest prowadzony przez Endemol Shine Polska i zasady oraz rejestracja względem drugiej edycji są wręcz identyczne. Na casting może się zgłosić osoba, która ma 12 lat i więcej, jest mieszkańcem Polski, musi rozumieć, jak i również posługiwać się językiem polskim oraz nie może być karana. Osoby pełnoletnie muszą samodzielnie wyrazić zgodę na przesłanie zgłoszenia, natomiast w przypadku osób niepełnoletnich zgodę musi wyrazić opiekun bądź opiekunowie prawni. Jeżeli chodzi o rejestrację, to nic się tutaj nie zmieniło, gdyż w pierwszym kroku trzeba rzecz jasna podać dane osobowe, w drugim oraz trzecim pytaniu należy odpowiedzieć na pytania kolejno dotyczące doświadczenia w budowaniu z klocków oraz pytania dodatkowe, a w czwartym kroku należy nadesłać zdjęcia oraz nagranie budowli lub jak to woli konstrukcji zbudowanej z myślą o castingu. Jeżeli chodzi o zmiany względem drugiej edycji, to są bardzo marginalne i tak chodzi tu o daty, ale do tego przejdę za chwilę. Jeżeli chodzi o ilość odcinków, to nadal będzie ich 7, z czego pierwsze 6 będą odcinkami standardowymi, a siódmy, ostatni odcinek będzie rzecz jasna odcinkiem specjalnym i również będzie tutaj nawiązanie do świąt Bożego Narodzenia. W nagrodach głównych też się nic nie zmieniło, otóż zwycięska drużyna otrzyma 100 tysięcy złotych, tytuł mistrza LEGO, legendarny puchar oraz zestawy klocków LEGO o łącznej wartości 5000 złotych, bądź voucher umożliwiający zakup klocków LEGO o tej samej wartości, a przypomnę, że ta nagroda została zastąpiona za wycieczkę po Legolandzie, która była jedną z głównych nagród w pierwszej edycji. Dla innych drużyn zostały również przewidziane sponsorowane dodatkowe nagrody. Jeżeli chodzi o prowadzącego, to nadal nim będzie Marcin Prokop, ale co do składu jurorów, to na ten moment jest to jedna wielka niewiadoma. Zapewne jedna z jurorek, mowa oczywiście o pani Aleksandrze Mireckiej, jako jedynej Polce, która jest projektantką w firmie LEGO, będzie nadal w składzie, natomiast co do drugiego jurora, to nie wiadomo, czy w składzie zasiądzie Kamil Bednarek, Brodaty Geek bądź inna osoba. Na odpowiedź musimy jeszcze poczekać, lecz możecie przedstawić wasze typy w sekcji komentarzy. Przechodzimy teraz do jednej zmiany, a konkretnie czasu trwania castingu i sam casting potrwa zaledwie do połowy lipca, a po zakończeniu będzie sprawdzenie zgłoszeń oraz wyłowienie spośród setek, a może się nawet zdarzyć, że tysięcy zgłoszeń, jedynie 6 drużyn i sam organizator ma poinformować wybrane drużyny o przejściu do następnej fazy do początku sierpnia, a start realizacji nagrań jest przewidywany na 8 sierpnia i mają potrwać do 15 września wraz z montażem odcinków. I przechodzimy do najważniejszego pytania w tym odcinku: kiedy odbędzie się premiera pierwszego odcinka trzeciej polskiej edycji programu LEGO Masters? Biorąc pod uwagę, że ostatni odcinek jest powiązany ze świętami Bożego Narodzenia, który zapewne będzie wyemitowany przed Wigilią, oraz że w listopadzie będą nadal emitowane odcinki półfinałów oraz wielkiego finału jakiegoś tam sezonu Mam Talent w formie na żywo w soboty, to moim zdaniem premiera pierwszego odcinka trzeciej polskiej edycji programu LEGO Masters odbędzie się w piątek 4 listopada o godzinie 20, rzecz jasna na antenie telewizyjnej TVN, lecz na potwierdzoną informację musimy jeszcze poczekać do września lub października. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy już nie możecie się doczekać trzeciej edycji programu LEGO Masters oraz czy macie w planach się zgłosić. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia.